Czy linkowanie zaplecz dalej ma sens? No tak i nie. Tutaj jest pytanie o to, jakich zaplecz i jaką wartość ma dana domena, którą kupujesz. I jest to pytanie, które się nie zmieniło w ogóle od 20 lat. Ono jest cały czas takie samo. Skąd warto linkować, ile warto za to płacić, czy link jest warty swojej ceny, bądź poświęcenia, bądź czegokolwiek innego. Natomiast co do zasady, no bez linkowania nie ma pozycji. Linkowanie jest jednym z sygnałów tego autorytetu. Strona, która ma wyśmienity content, ale nie ma żadnego linka, no może mieć duży problem z przebiciem siebie. Tu oczywiście mamy jeszcze kwestię tego, na ile ona wprowadza nowe informacje do obiegu. Natomiast generalnie linki są ważne, będą ważne i linkowanie z zaplecz, dla bezpieczeństwa dodam słówko wartościowych, mają cały czas sens, tak. Czy warto generować opisy produktów za pomocą czata i jak uniknąć duplicate contentu? Warto używać czata jako dobrego narzędzia, które pomaga Ci pisać. Kropka. Jeżeli będziesz używał czata jako narzędzia, to jak najbardziej czat z zasady jakby nie daje tego samego za każdą generacją. On raczej daje ten content zróżnicowany, ale nie zmienia to faktu, że wiesz, w jednym strzale, jak to się mówi, w jednym prompcie daj mi artykuł na temat najlepszych rowerów MTB na sezon 2026, to ten tekst będzie tak słaby, że pomimo tego, że to nie będzie duplicate content, to i tak będzie po prostu pomijany, mało wartościowy, ponieważ w nim nie znajdzie się nic, czego, wiesz, w tym LLM-ie już od dawna nie ma i czego 120 Twoich konkurentów już dawno sobie też na swoich stronach nie wygenerowało. To jest ten element tej nowej wartości, który musimy wprowadzać do naszych treści. Także tak, używamy, my też używamy narzędzi AI. Niekoniecznie czata, są różne narzędzia, w sensie czata GPT są różne narzędzia, ale trzeba to robić z głową i z pomyślunkiem.